Siemanko, widzowie, z tej strony Franko_W i jak widzicie, yy, zaczynamy grać naparzankę. Jest to dopiero początek rundy, ponieważ chciałbym wam pokazać ją w całości. Weźmy sobie jakiś początkowy loot i jakieś fajne itemki. Sama sobie naparzanka jest bardzo fajną grą, ponieważ możesz robić, no, niemal nieograniczoną ilość killi. Oczywiście pamiętajcie o subskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem. Jeszcze, jeżeli lubicie grać w Fortnite'a i często w niego gracie, no to łapka w górę. No, a my przechodzimy dalej do odcinka. Mamy tutaj kilka fajnych itemków. Dwie broni, ale myślę, że tyle mi na początek wystarczy. Lecimy od razu do strefy. Ale najpierw mamy typa. Uciekamy stąd. Na razie przynajmniej. Lecimy dalej. Mamy typa. W domku. Dead. Naparzanka jest fajne też to, że można tutaj spotkać i bambików, no jeżeli ktoś nie jest, to będzie łatwiej mu, ale można też spotkać yy, dobrych graczy, wręcz spocentów bym powiedział. Uciekam, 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 uciekam. Nie, no widzowie. To było upokorzenie. No cóż, idzie się odegrać. Oho, tutaj widzimy jakąś większą bitkę. Oho. Zniszczymy to, zabudujemy się troszeczkę. I przejmujemy. Zabudowujemy się ponownie. Niszczymy to. Pyk.
White, dead. Prawie mnie zabił. Dead. No nie no. Chłop nie podjechał. Nie no, nie wierzę. Oho. Nie no, ekstra kolapsują. A ja mam dopiero trzy kile, a już się kończy gra. Nie wiem, jak można być... Nie wiem, to jest najgorsza y, runda w moim życiu. Podspamię tam tego gościa. Jak już, jak już oni zakolapsują, to ja nie wiem, no to... to... Dead. Ja nie wiem, jak ja będę miał cztery kile w naparzance, to ja nie... to... Dobra. Od tyłu podjedziemy. No nie, no to nie, to nie ja od tyłu podjechałem w tym momencie. Co jest? No ale niestety, cztery kile, zwycięstwo, ale cztery kile to... To ja, ja, ja uznaję to jako porażkę. Dlatego w gotowości lecimy. Dopóki nie zrobimy, dopóki nie zrobimy wina, tak przynajmniej sześcioma killami, no to, wte, to jak zrobię sześć killi z winem, no to będzie, to, no to nawet nie będzie jakoś super dobrze, no ale, ale to takie minimum. Dobra widzowie, to już kolejna rundka. Miejmy nadzieję, że będzie kolejna wygrana, lecz tym razem z większą ilością killi. Lecimy na pociąg. No chyba źle zaznaczyłem na torach. Gdzieś tu to będzie raczej.
Zbieramy jakiś podstawowy lucik. Mm, oczywiście tutaj nie ma skrzynki, no ale no, były takie jakby cztery mini skrzynki, no to myślę, że to jest nawet nieźle się liczy. Wysiadamy. Nasz przystanek. Oho. Nóż z kotwiczką. Dobra, jest gites. Uporządkujemy sobie i teraz zbieramy sobie trochę matsów. Rzucę jeszcze jedno i idę stąd. Matsy. No i lecimy. Lecimy od razu na zrzut. No nic ciekawego, nic ciekawego nie ma. Wezmę sobie tylko szampan zamiast jagódki. No i lecę. Kurczę, zabrał mi killa. Oho. White. No nie, on mi nie ucieknie, nie może mi uciec. W locie! Dobrze! Dobra, lecimy dalej. Jeżeli podobają Ci się odcinki z naparzanki, no to yy, napisz w komentarzu, że yy, chciałbyś jeszcze taki jeden odcinek. A jeżeli Ci się nie podoba, no to napisz yy, zrób inny odcinek, bo to mi się już nudzi. Dobra, mamy typka. Jeden, jeden leży, ale drugi jeszcze nie wiem, jakim cudem istnieje. Ty, to nie jest ten, co go pokonałem? To jest ten.
Chodź tu, banan. De- dead. Dead. No, tamtego już pokonali. Nie no dobra, tu już mam cztery kile, a dopiero, no, nie ma za, du- nie, nie ma za dużo tych killi, więc... No ten Bambik ma tarczę, no ja nie wiem. <gasps> Tak, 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 tak i jeszcze raz tak. To może być zamiast, y, ja bym to wymienił na pompę złotą, no nie? Bo y, nie wiem, jak wy myślicie, ale ja myślę, że w naparzance to jest lepsze od y, złote, no nie wiem, czegokolwiek złotego. No, no oczywiście to za długo trochę namierza, no ale tak to jest takie dobre, y, to ma takiego aimbota, y, no jak dla mnie to jest za mocne, powinni to usunąć, ale dopóki to jest i dopóki tym wygrywam, no to y, nic przeciwko nie mam. Namierzamy i na hita. Wow, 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 wow. Ja nie wierzę, ja nie wierzę. Oni są chorzy jacyś. Nie no, żeby tak spamić, kto tak gra? Dobra, dead. Jeden dead, drugi mnie zabił, niestety. Nie no, siedem killi. Oni wygrywają niestety, no ale jak będzie, nie wiem, z dziesięć killi bez zwycięstwa, no to to myślę, że to też może się spokojnie liczyć. Dead, dead. Dwa razy. No nie, żeby, żeby... Żeby tak kolapsować, to ja nie wiem. Leczymy się. Nie! Launchpada zniszczyli, oto chamy. Dead. Gość, który mi launchpada zniszczył.
Nie, no to... Ten pistolet jest za mocny, widzowie. To jedenaście killi już mam. Czasami. A poka- wiesz, wiecie, jest taka sztu- pewna sztuczka z szampanem, bo jeżeli zostawicie go nawet na pięciu i się potem odrodzicie, yy, to potem on i tak będzie miał sto. Dlatego ja zostawiam na pięciu, lecę, gość dead. Oho. Nie, no to, tutaj się za dużo dzieje. Ała. Chłop dead. Nie, no to jest... No nie, no ja nie wierzę w to. Chłop mnie od tyłu. Nie, no tego nie wygramy. No ale, no trzynaście kilo to jest coś, to jest coś. Aha, ginął, zginął. Brak ammo, znaczy brak maców, maców brak. Nie, no, nie, ten Solid Snake to trzeba się go bać, no nie? Nie, no tego, tego, to, tego to już my nawet nie mamy prawa fizycznego wygrać. No, nie ma szans, że my to wygramy, oni już... Oni dominują tę grę. Nie no, pierwszy raz zabiłem Solid Snake! Snake'a! Aha, brak maców. Drugie miejsce. No niestety, no ale dużo killi. Oj, było dużo killi. A więc, no, jeżeli chcecie więcej takich serii, no to piszcie w komentarzu, że chcecie, a jeżeli nie chcecie, no to napiszcie w komentarzu, z czego byście chcieli następny odcinek. A więc trzymajcie się, siema.